Przejdziemy cały etap przeciągnięcia nitki, czyli szpuleczka do góry przez to oczko. Zawsze pamiętamy, że musi być w pionie, nie wolno zrobić czegoś takiego, żeby było po skosie. Czyli mamy w pionie tutaj i zaczynamy. Teraz mamy to miejsce. Tak. Tutaj od tyłu. Bardzo ważne są te blaszki. Tutaj musimy czyścić często. Tak, jeżeli nam się tu zabrudzi i będzie zbyt mały ten naciąg, no to tak, przede wszystkim czyścimy. Jeżeli nie pomoże czyszczenie, to tu możemy sobie doregulować. Ten naciąg jest bardzo ważny, ten pierwszy wstępny, bo on ma duże znaczenie tutaj w momencie, kiedy pod tym mamy czujnik zrywu nici. Tutaj owijamy wokoło, pełen obrót. I w momencie, kiedy ten czujnik pracuje, to jak podniesiemy, widzimy, że ta tarcza nam się kręci. Jeżeli będziemy mieli niezałożonej, gdzie nitka się przesuwać, ale tarcza nie będzie nam się obracać, to maszyna nam pokaże błąd zerwania nici. Teraz dotąd, czyli idziemy tutaj, za kołek i pod następną blaszkę. Tutaj mamy też wyrysowane wszystkie linie, jak ta maszyna, którędy jaka niteczka przechodzi, jest wszystko po kolei rozrysowane. Teraz zejdziemy na dół. Teraz tutaj opuścimy sobie. Tak, i teraz tak. Zejście niteczką na dół, do góry. Ja sobie taką skrętkę zawsze robię. I od prawej do lewej schodzimy całkowicie na dół przez otwór. Tutaj w otworek na dół i Jesteśmy w tym miejscu i oczywiście zahaczamy o tą niteczkę pod spodem. To jeszcze pokażę teraz w dalszej części filmu. I teraz przycisk nawlekania. Wysuwa nam się nawlekacz, ale mieliśmy akurat złą igłę. Musimy mieć jedynkę. Przycisk nawlekania od prawej do lewej i mamy automatycznie nawleczone. Jeżeli chodzi o nitkę dolną, to w zestawie mamy gotowe takie nawinięte niteczki. Nie spotkałem się jeszcze, muszę sprawdzić to w Brotherze, czy można je zamówić. O tyle są ciekawe, że tutaj wewnątrz jest magnes. Że możemy ją, ona nam się tu przyczepi. A akurat do tego nie, coś magnetycznego. Delikatnie ten magnesik trzyma, ale co on tutaj daje? W momencie, kiedy ją założymy, to ona nam... O, gdzie tutaj jest początek tej niteczki? No. O, mamy tam początek tej nitki. To ona nam się tutaj w szpulce fajnie trzyma. Przytrzyma ten magnesik ją. Osobiście się tutaj w Polsce nie spotkałem z tą nitką, tak żeby można, któraś firma handlowała. Muszę to jeszcze sprawdzić. Do ustawienia naciągu mamy w zestawie taką wagę. Też jest już film, ale to zaraz nakręcę jeszcze, jak się to reguluje. Mamy założone. Wkładamy w ten sposób i nadmiar obcinamy. Tu przy nawlekaniu ja robię to w ten sposób, że chwytam sobie tak niteczkę, zahaczam. Teraz nawlekanie od lewej, znaczy się od prawej do lewej, obcinanie i jeszcze raz przycisk nawlekania i nam elegancko cofnie. Jeżeli chcemy następną, teraz piątą igłę, już piątkę przesunęła mi na maszynka. Znowuż sobie chwytam tak, Zahaczam przycisk. Tak. I nawlekam. Jeszcze można to robić w ten sposób. Teraz robimy czwórkę. Mamy taki przyrząd do zakładania igieł. Można sobie wziąć tak i tutaj zahaczyć. Nawlekanie od prawej do lewej. Obcinamy i nawlekamy.